Siema, siema wszystkim z tej strony Yeti, witam was bardzo serdecznie. Po nazwie odcinka możecie spodziewać, co się dzisiaj dzieje, ponieważ widzowie, dzisiaj idziemy na bezludną wyspę i musimy tam spędzić dwadzieścia cztery godziny. Na serwerze jest Bobot, Bzyku i ja do nich na początku pójdę, żeby zaprosić ich w pewne właśnie miejsce i to będzie to. Widzowie, będziemy tam bez żadnych itemów, będziemy mieli tam challenge i mam nadzieję, że uda nam się przetrwać, ponieważ widzowie, to jest bezludna wyspa na środku oceanu. Zobaczycie, jak ona wygląda, bo nieźle ją nawet przygotowałem. Ale no jestem ciekaw, czy oni w ogóle się zgodzą. A nie, w sumie nie mają prawa się nie zgodzić, bo elo Bobot!
Siema Yeti, Jetty.
Elo, słuchaj, dzisiaj jestem tu, ponieważ jest pewna sprawa. Mam dla ciebie niespodziankę. Chcę zabrać cię w jedno miejsce, ciebie i Bzyka. Zaraz pójdziemy po Bzyka. Ale słuchaj, sprawa jest prosta. Musisz schować wszystkie itemy, które tu masz, oprócz elitry i fajerwerek.
Wszystkie?
Oprócz elitry i fajerwerek, e, ponieważ e, to e, elitra i fajerwerki będą ci potrzebne, żeby w to miejsce dolecieć, ale potem musisz, musimy się tego pozbyć.
Okej.
Więc schowaj tu wszystkie itemy i chodź za mną. Idziemy powiedzieć Bzykowi o tym pomyśle. Ale myślę, że wam się, no, może spodobać. Ale jesteś na tak ogólnie.
Tak, no, no nie mam wyjścia.
Yo, ej!
<laughs> Siema bzyku.
Wow, wow, Bzyku! Nie, nie widziałem cię.
Siema. Jak ty mnie nie widziałeś, Yeti?
E, dobra. Bzyku, słuchaj, jest sprawa, bo mam dzisiaj taką pewną sprawę do ciebie i do Bobota. Chcę was zabrać w pewne miejsce.
Czemu do nas? Nie podoba mi się to. Nie, nie chcę.
Chcę was zabrać...
Jakie miejsce?
E, ono jest bardzo daleko, to wam powiem.
Co?
E, serio, jest, jest mega daleko. A druga sprawa jest taka, że to miejsce, stary, mm, no to jeszcze ci nie powiem, co to jest, ale no musisz schować wszystkie itemy i musisz mieć elytrę i fajerwerki tylko, bo musimy w to miejsce dolecieć.
Ej, a, nie, ej, a czekaj, czekaj, czekaj. A ile tych fajerwerek mamy wziąć?
Eee, kurczę, ze pięćdziesiąt na pewno myślę.
Co, tak daleko? Nie, ej,
No.
Akurat będzie pięćdziesiąt.
ale dobra. Nie, poczekaj. Yeti, ja mam lepszy pomysł.
Ty, to więcej, bo jeszcze trzeba wrócić.
Słuchaj, bo ty nam mówisz, że to, to będzie chyba jakiś, wydaje mi się, że bo, bo to będzie jakiś yy, konkurs przetrwania. Zróbmy tak, że nie będziemy mieli żadnego przedmiotu, ale jeden przedmiot możemy sobie wziąć, my ci nie powiemy jaki, żeby nam pomógł przetrwać. Co wy na to?
Dobra.
Eee, czekaj, czekaj, jeszcze raz? Co?
Je, weźmiemy, weźmiemy ze sobą, ja oraz Bobot, jeden przedmiot, dzięki który może nam pomóc, bo coś mi się wydaje, że to będzie jakiś, nie wiem, test, jakiś, jakiś, jakaś bitwa czy coś, nie wiem, jakiś test przetrwania mam wrażenie.
A, i chcecie jeden, jeden sobie wziąć, tak?
Wiesz,
Jeden,
tak, jeden
Tak.
jeden item.
przedmiot i tylko jeden przedmiot dozwolono, co ty na to? Wziąć z Palionowa, jakikolwiek możemy sobie wziąć.
Mm, ale to na razie mi nie mówcie, co chcecie wziąć, dobra?
Tak, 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 my sobie weźmiemy i...
Tylko żeby to też nie było nie wiadomo co. Ej, a w sumie to będzie dobre, no możecie to zrobić.
No jeden przedmiot, tylko jeden przedmiot, no wiesz, o co chodzi.
No, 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 spoko, spoko.
Dobra, czyli elytra, pięćdziesiąt fajerwerek?
Zgadzam się, no to bierzcie, a ja idę, to wybie... Tak, tak, pięćdziesiąt fajerwerek, tylko y, potem musi...
Ale to w jedną stronę, czy w dwie strony pięćdziesiąt fajerwerek? No bo my chyba wrócić jakoś musimy.
Eee, <laughs> jedno.
Co?
O Jezu.
Dobra, nie, a dobra, no dobra, niech będzie, no to trudno.
To tam gdzieś może, nie wiem.
Och, bo... Dobra, ja myślę, ja chyba wiem, jaki przedmiot wezmę. Dobra, no chyba wiem.
A potem pokaż mi, co wziąłeś. Tak, żeby
E...
A, elytra.
Yeti nie widział.
Eee,
To się, to się nagrywa, to się nie nagrywa. Nie, co ty.
Macie?
Czekaj, czekaj, nie, nie mam, właśnie szukam, czekajcie.
No to dawaj, szukajcie tego, tych itemów i dawajcie panowie, lecimy. E, a i nie możecie mieć nawet jedzenia, od razu mówię.
No jeden przedmiot, stary.
Aha, zaczynam.
Mhm.
Dobra, więc słuchajcie, e, musimy teraz polecieć. Jesteście gotowi? Macie elytrę, zakładajcie i lecicie za mną.
Ale, no, no dobra, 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 no może być, może być, ja jestem gotowy.
No, dobra, to dawajcie, lecimy! To, ale to jest naprawdę bardzo daleko, więc słuchajcie, lecicie i pamiętajcie, zero jedzenia.
Lecimy!
No myślę, że może wam się to leciutko nie spodobać, nie?
Jeden przedmiot. Słuchaj, wziąłem tylko jeden ze sobą przedmiot, mam...
No ja jestem ciekaw, co wy wzięliście, nie? Ale ja jestem ciekaw,
Mam elytrę.
<laughs>
tylko wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim, że jeżeli wam się ten pomysł nie spodoba, to już nie możecie wrócić w sumie, nie?
Jak to? Czemu nie?
No bo, no bo nie macie fajerwerek, byś musiał wracać, wiesz, a to jest daleko.
Co?
Dobra widzowie, my, ja zrobię teraz szybkie cięcie i widzimy się po prostu zaraz, jak już y, dolecimy tam. Dobra chłopaki, jesteśmy już prawie, widzowie, mamy, zostały mi trzy fajerwery.
Ja... Nie, co to jest? Ej, co to jest?
Tutaj.
Ej, czekaj, co to ma być?
Jeden i ostatnia fajerwerka, nie mam fajerwerek.
Że tutaj?
Tutaj, tutaj panowie, tutaj.
Ej, czekajcie, czemu ta wyspa jest taka dziwna? Czemu ona, ty, ty ją robiłeś Yeti sam? Jak?
Czekaj, bo ja mam jedzenie, tak, ja ją robiłem stary sam, długo mi to zajęło, ale stary, co, do czego zmierzam?
Co?
Panowie, znajdujemy się właśnie na bezludnej wyspie i musimy spędzić tu dwadzieścia cztery godziny!
No nie!
Wyrzućcie elytrę, wszystko, musicie wszystko wyrzucić. Chodźcie, nie możecie tego mieć.
No dobra, dobra, dobra.
Nie no, nie wyrzucę litry.
Jesteście gotowi? Nie no, musisz.
Wszystko? Nie,
Musisz,
A jak
ale to ci...
musisz.
wrócimy? A jak wrócimy?
Ej, to odłóżmy do skrzynki, to odłóżmy... Czemu ty to wyrzucasz, no? Może do skrzynki byśmy to odłożyli po prostu.
Nie, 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 musicie to wyrzucić. Dobra, więc słuchajcie, znajdujemy się na bezludnej wyspie i
Nie!
No.
mamy do wykonania tutaj challenge i musimy przetrwać tu dwadzieścia cztery godziny. Więc, no.
Ej, nie mogę, naprawdę, Yeti, co to ma być? I czekaj, co to jest w tych skrzynkach? Jeden węgiel i trzy nici powaliło się i my mamy na tym przeżyć?
Za, potem zobaczycie, potem zobaczycie dlaczego. Na razie nie czytajcie tego, jak możecie i powiedzcie mi może, co przygotowaliście dla siebie. Co, co przynieśliście, no?
Jaki przedmiot?
Bo jestem ciekaw, co.
Dobra, ja powiem pierwszy.
No, bzyku zacznij.
Ja pierwszy, bo, bo powiem, no ja przygotowałem sobie trzydzieści diamentów, bo wydawało mi się, że diamenty zawsze się przydadzą.
<laughs> trzydzieści diamentów, no, a ty co przygotowałeś, Bobot?
Koszulkę z Palion Style!
No nie! No
Palion
<laughs>
powaliło cię, Bobot!
Style! <laughs>
Powaliło cię, Bobot, to ja wziąłem, no ja wziąłem przedmioty, które mi pomogą przeżyć, a ty wziąłeś koszulkę z Palion Style, no powaliło
Palion Style! <laughs>
Dobra, słuchajcie, panowie, panowie, jest, zaczyna się zmrok, więc co nam jest potrzebne, żeby pójść spać?
cię.
Oczywiście szans. Dobra, teraz przeczytajcie proszę książkę.
Łóżko.
Przeczytajcie ją sobie.
Bezludna wyspa. Pierwszy. Zbudujcie szałas. Drugie, zróbcie wędkę i zacznijcie łowić ryby i zróbcie sobie kolację. Dobra, to najpierw może trzecie.
Okej.
Rozpalcie ognisko. Zbu- czwarte, zbudujcie łódkę, aby wydostać się z wyspy. Pięć, przetrwacie na niej dwadzieścia cztery godziny. Sześć, znajdźcie zakopany skarb. Siedem, musicie znaleźć jednego <laughs> delfina. I ósmy, zagrajcie w jedną wymyśloną grę.
Znalazłem delfina.
a dziewięć przetrwajcie, powodzenia.
Nie, nie jestem delfinem.
<laughs>
<laughs>
Właśnie, mamy tu już jednego delfina, ej! Już znaleźliśmy!
No nie no. Dobra, słuchajcie, więc jesteśmy tu, więc od czego może zaczynamy?
Dobra, od początku.
To, to nie jest y, kolejność chronologiczna, możemy robić co chcemy.
Ale myślę, że możemy zacząć chronologicznie. Najpierw szałas, potem wędka.
Tak, możemy zrobić ten szałas, no, możemy zacząć od szałasu, no to słuchajcie, no to robimy, tak, niszczymy, robimy szałas.
To co? Dobra, to bierzemy.
O, to zrób diaksowe itemy nam.
Daj mi crafting. Ej, daj mi crafting, ja mam trzydzieści diamentów. Dawaj, Bobot, i, i tego, i zrobimy przecież, jak to się nazywa? Eee, zrobimy siekierę.
Wiecie, mi się wydaje, że największym problemem tutaj może być znalezienie delfina, nie?
Dobra, dzięki.
To może być największy problem.
<laughs> Nie no, z delfinem to my nie mamy problemu, tym.
<laughs> E, a ty masz diaksowe w ogóle!
Biedny. <laughs> I co? I co?
<laughs>
Widzisz, Yeti, jak się gra, to się ma. Powiedziałeś jeden przedmiot.
Ogólnie ja tutaj przygotowałem, ja tu przygotowałem naprawdę niezły skarb, słuchajcie.
Tak? Ej, właśnie, skarb tu jest. I co? I ty myślałeś, ej, dobra, Yeti, ty myślałeś, że my znajdziemy ten skarb i co, gołymi rękami mieliśmy szukać? No chyba cię powaliło.
Dobra, musimy, ej, a panowie, musimy zrobić jeden szałas dla siebie, nie?
Dobra, spoko. I jeden czy... A nie, a nie chcemy robić każdy? Każdy, każdy osobno?
A możemy w sumie, możemy w sumie, no.
To było ciekawe.
Eee.
Dobra, Bobot, łap, łap, my współpracujemy. Łap, łap to.
<laughs>
Ale jak współpracujecie, o co chodzi?
Mordy.
No co? No, zrzuciłem ci.
E, bzyku.
Leć, to jest, to jest. Nie, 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 nie zrobiłeś tego, ale ja wiem dlaczego, bo to, to było taki ten, no, no, no.
No. No.
Yeti, ty to jesteś łebski, nie?
<laughs> A ty jesteś agent.
Ty masz taki łeb.
Co? Już znaleźliście skarb?
No, Yeti... No, Yeti, ty jesteś taki agent, nie?
Zostawiłeś! <laughs> Zostawiłeś blok u góry.
Dlaczego? Powiedz mi, ale widzowie, nie, pokaż to widzom. Je, widzowie, musicie to zobaczyć. Patrzcie, jak Yeti odkrył skarb.
<laughs>
Wyspa jest płaska, prawda? Widzowie, a tu jeden blok jest postawiony. I uwaga, uwaga! Wow! trzydzieści dwa zie- Ej, kto to wziął? Ty to wziąłeś, Yeti?
trzydzieści dwa zielony.
A nie, ty to wziąłeś.
Oddawaj to! No dobra, czyli...
Znalazłem!
Dobra, czyli można powiedzieć, że skarb mamy już zaliczony.
Nie mogę, Yeti, naprawdę, ale żeś sfejlował. Co to miało być?
No nie spodziewałem się, że wpadniecie na to, no.
Łap, łap, bobot, weź se ten i, i robimy szałas osobno.
<laughs>
Masakra, jak wy na to wpadliście?
Sugerujesz, że jesteśmy głupi?
No nie, no ale serio, tak od razu, no.
No. Ale to było tak śmieszne, no nie, no dobra, Yeti, ty to jesteś naprawdę, ty jesteś delfinek, nie? Masakra.
Delfinek. A delfinki mają małe buźczki.
No. No przecież tego nie wiem, ale one śpią chyba, jak, był jakiś taki tekścik chyba Yeti to powiedział, no, że na zewnątrz śpią.
Na zewnątrz śpią. Znaczy nad wodą, no. Nie wychodzą z wody, tylko nad wodą.
No, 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 tak, tak, tak. Dokładnie.
<laughs>
Mhm, mhm, dokładnie.
Ja nie mogę, wy jesteście nienormalni, nie? Ej, w ogóle, ej, z tych drzew dropi, co to jest?
Ty jesteś nienormalny. Yeti taki...
Cocoa beans.
<laughs>
Koko, kokos.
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 Kokosik.
Kokosik, można z tego zrobić jedzenie?
<laughs> No, kokosanki.
Nie, musiałbyś mieć pszenicę, pszenicę.
Nie, ale musimy złowić ryby, musimy, słuchajcie, złowić ryby i ugotować je.
Ej, no, bo mi jedzenia brakuje, ej, panowie.
No.
Aha,
Przydałby się.
Ja tam widzę wyspę.
każdy robi swój domek, tak?
Tam jest kolejna. Wow, to jest rafa koralowa.
Ej, ale słuchajcie, wiecie, w czym jest problem? Bo, e, żeby, bo właśnie ten węgielek jest po to, bo tutaj byśmy nie mogli zdobyć węgla.
No.
A słuchajcie, e, a jest taki problem, że my sobie zrobimy ten szałas, powiedzmy. No dobra, ale kto, do, w którym szałasie <laughs> będzie węgiel?
No.
Ej, w sumie ja powinienem zrobić tu szałas obok was!
Ale nie, ale...
<laughs>
<laughs> Nie mogę, co ty w ogóle Yeti odwalasz?
Ale ty jesteś agent Yeti dzisiaj,
Ja się
Ej, i oddaj mi
naprawdę.
od was odizolowuję, nie?
siekierę.
Nie gadam z wami.
Ale wiesz co, wiesz jaki jest Yeti problem?
<laughs>
Ty, ty widziałeś, co w ogóle pisało w książce? W książce pisało rozpalcie ognisko.
Co?
Aha, rozpalcie, a tu jest gdzieś ognisko postawione? Ty wiesz, że żeby zrobić ognisko jest potrzebny węgiel, nie?
Nie, musimy zrobić. No, a co tutaj masz?
No właśnie jeden węgiel. No a ty mówiłeś, że co?
No jedno ognisko musimy zrobić.
No tak, no to na środku będzie gdzieś tutaj ognisko.
No tak, no.
Pomiędzy tymi wszystkimi szałasami.
Obok mojego domu.
No nie, no co obok twojego domu, obok naszego domu.
<laughs> Obok mojego.
Nas jest tu więcej.
Dobra, stary, e, może teraz, e, słuchajcie, fajnie by było, jakbyśmy zrobili tą wędkę, co wy na to.
Nie no.
Mm, tak się robi. Dajcie mi te stringi może, co?
Jakie springi? Aha.
Stringi?
Stringi?
Nici, no powiedzieć nici.
Nici. No dobra, ale to są po angielsku stringi.
<laughs> Nie mów tak.
Dobra, mam wędkę, słuchajcie, idę nam złowić może jakieś jedzonko, ale jak się łowi ryby w ogóle?
No już ci powiem, no
Prawym.
Tam jest ta rafa, ale ona jest piękna.
prawy przycisk myszy na wodę.
W ogóle my jesteśmy na pości...
No jest piękna.
Czemu dajemy
Ej, w ogóle my jesteśmy...
Ej, tam na stówę będą delfiny, tam będą delfiny na stówę.
najważniejszą rzecz?
I patrz, jak będziesz, będziesz mieć takie coś, że ta wędka, powiem ci kiedy.
Tak, tak.
Masz klikać prawy przycisk myszy.
No.
Czekaj, jeszcze nie.
A mi się wydaje, że to będzie długie, nie? Bobot, weź tu złów jakąś rybkę, co?
Może być długie, no.
Już mam jedną.
Masz?
No.
Ty masz tą rzadką rybę?
<laughs>
Ej, czekaj, jak to zrobiłeś, co? Ej, dobra, dawaj, upieczemy ją, upieczemy ją, ho, dobra, dobra, ho, ho.
Ale się jeść chyba nie da.
Ej, ej, delfin? Delfin? Nie, to ryby. Mam rybę! Złowiłem, złowiłem! Złowiłem
Ej, dawaj to jedzenie!
<laughs>
rybę! Złowiłem! Musimy ją ugotować, a da się ją ugotować?
Dobra, dzięki, dzięki, dzięki. <laughs>
Ale czemu?
Co?
Czemu to zjadłeś?
Ej!
No byłem głodny, nie bij mnie!
Nie no, bzyku, ty oszuście.
Stary, nas jest tu trzech.
Ale ja miałem trzy głodu, ja miałem trzy głodu.
Jeszcze nie upiekłeś.
Dobra, daj mi też wędkę, Yeti.
Ła!
Daj mi wędkę. No daj.
Stary, tu są rekiny, no!
<laughs>
No błagam!
A, rekiny, dobra, niech cię zjedzą. Rekiny, a.
No zostawcie mnie!
Czekaj, no czekaj, nie chcę postawić.
Nie, czekaj, czekaj. O właśnie, dobra, dobra. Idź, idź po delfina.
Pa. <laughs>
Nie, idziesz po delfina, nie wyjdziesz!
<laughs>
Ej, nie wyjdziesz stąd! Po delfina lecisz, Yeti, po delfina, już!
No ale gdzie
Po
Szukaj
tu są
delfina!
delfina.
delfiny, no?
Po delfina, już!
O nie no!
Przy rafie kolorowej.
Panowie,
Po, idziesz po delfina, idziesz
<laughs>
łówcie te ryby, jestem głodny!
po delfina! Ej, ale wiecie, wy, my to jesteśmy w ogóle gałgany największe. Patrzcie, co możemy zrobić. Wiecie, że my to, to możemy jeść?
To się da jeść!
Tak, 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 no.
Ale nie mamy piecyka.
A właśnie.
Ale spokojnie, zaraz zrobimy, bo ja mam diamenty, to zrobimy diamentowy kilof, nie? Przecież. Patrzcie, ej, wiecie, że gdyby nie moje diamenty, to byśmy nie przeżyli tego?
No ale tu nie ma ziemi, tu nie ma kobla.
Ej, w sumie.
Naprawdę byśmy tak... Nie przeżylibyśmy tego, gdyby nie te diamenty moje.
A umiesz zrobić stare ognisko? Bo ja nie umiem na przykład.
E, musiałbym znaleźć na internecie, ale zaraz sprawdzimy i zrobimy.
Tylko daj mi wykopać na ten.
Dobra, bo ognisko będzie potrzebne. To dobra, to w sumie trzeba złowić te ryby, to może Bobot...
Albo ty, Bobot, Bobot, sprawdź jak się robi ognisko.
No, Bobot, weź
No tylko
Mam...
zobacz to, a ja ten...
tutaj nie ma kobla.
I tak, mamy zbudować łódkę.
Ale nie, ja kopię, ja kopię kobla, ja kopię kobla. Tutaj pod wodą, bo ja mam, ja mam ten, przecież kilof.
A, no tak.
No tak, w sumie tak, no. Ale coraz lepiej nam idzie, o, już w ogóle dzień się robi, to super nawet.
Ma to sens.
E...
Potrzebuję trzy pnie,
Mhm.
No pień to chyba nie problem.
e, trzy patyki i jeden węgiel.
Nie, no to masz wszystko, no to pnie sobie weźmiesz, patyki masz, nie, pa patyki zrobisz i węgiel masz, nie? To sobie to tam zrobisz. A jak to jeść, stary?
Tak.
Nie, nie można tego upiec. Aha, bo będziemy zaraz po to szli, nie?
E, trze-, to, to trzeba, no to, to trzeba w piecyku, w piecyku to trzeba.
Okej, okej, ale stary, to, że zjadłeś tą rybę, to był taki szpagat.
No nie, no dobra, ale ja nie mogę, byłem tak głodny, że musiałem, bo bym umarł z głodu.
Stary, ale my teraz nie mamy co jeść! Skąd ty masz piecyk?
No, no bo wykopałem pod wyspą był przecież kobel, no.
O ja, nice. Fajne,
Ale
No ja, mówię
no.
na ognisku się nie da jedzenia smażyć nawet.
ci, Yeti...
No.
Nie, da się, da się.
Da się?
Co? Na tym się da normalnie
No.
Co ty gadasz?
rybę, stary?
No jak to, że się da?
Dawaj mi, stary, wędkę, daj wędkę, idę złowić rybę, będziemy smażyć.
Ej, dobra, wy jesteście, wy jesteście tak głupi, ja nie mogę. Yeti, ty byś zginął na tej
<laughs>
Jak to zdjąć?
wyspie, gdyby nie my. To, mu-, to musisz poczekać.
No naprawdę, ja bym nie dał rady bez was. Ej, dobra.
Musisz poczekać. Ja nie wiem, ej, ale wiecie o tym, że gdyby nie te moje diamenty, to byśmy tutaj pomarli, naprawdę, my byśmy tak um-, umarli tutaj na tej wyspie.
Ej, no, no, Bzyku ratuje nas.
Nie mogę, ty, ty jesteś taki gałgan, ty przygotowałeś całą wyspę, a nie ogarnąłeś tego, że tu trzeba w ogóle podstawowe materiały do przeżycia, nie?
No stary, no to nie moja wina.
Zrobić. Ja...
Amatorka.
Mega,
Ale powiem tak, ale
<laughs>
mega słabo.
powiem tak, jest dzień, więc w dniu chyba delfiny będą pływać, nie? Więc może, może spotkam.
A mnie to tak śmieszy, jak ty mówisz o delfinach.
Ojej. Ej, nie mogę złowić ryby, ja chciałbym sobie tak zjadł rybkę.
Delfinek. <laughs>
Serio.
No ja też. Daj mi suszonego wodorosta.
No tak, ty to się nie...
Ej, ty, Bobot! Jesz moje suszone wodorosty, co to ma być?
Mam, mam rybę, mam rybę, zaraz ją
Nasze.
Masz?
pieczemy, no.
Let's go!
Zrobię, zrobię, wezmę, spróbuję złowić trzy, to będziemy mieli ten, trzy rybki.
To chwila, ej, to ja zobaczę, jakie zadania są zrobione, a jakie nie. I je tutaj tak w-, ozna-, odznaczę. Więc tak, zbudujcie szałas zrobione.
No, to będzie git.
Zróbcie wędkę i zacznijcie łowić ryby i zróbcie sobie kolację zrobione.
Zrobione.
Trzecie, rozpalcie ognisko zrobione.
Zrobione.
Czwarte, zbudujcie łódkę, aby wydostać się z wyspy. Nie zrobione, ale zaraz, dobra, to dawajcie, robimy, robimy, robimy.
Buduję.
O, zrobiły się te, zrobiły się kepy, zrobiłeś już łódkę, ale to trzy łódki, nie, dwie łódki.
Zrobione. Tak.
Dwie łódki zrób, bo
Dwie.
Ej,
Zrobione.
nas jest trzech.
Skate, zrób mi ten!
Więc tak, piąte, przetrwajcie dwadzieścia na dwadzieścia cztery godziny, to już prawie zrobione, to musimy poczekać jeszcze chwilę.
Książka!
Teraz chwila, szóste zadanie.
Do nocy.
Znajdźcie zakopany skarb zrobione. Siódme, musicie znaleźć jednego delfina. Ósme, zagrajcie w jedną wymyśloną grę i dziewiąte, przetrwajcie, czyli musimy znaleźć delfina, zagrać w grę i...
Typie!
I dwadzieścia cztery godziny.
<laughs> Yeti ma berka.
Co? Ej, Berka? Dobra, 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 gramy w Berka.
<laughs>
No, ale to zaraz, zaraz, pierw upieczemy, bo mnie, bo mnie wziął głupek.
Ale to teraz? To za chwilkę, no, to za chwilkę.
Została mi ostatnia ryba, dropa mi w ogóle skrzynka, nie, skrzynka, tylko książka mi dropła.
Za chwilkę, za... No i się... Zenchantowana?
Tak, enchantowana, no.
Na co?
Jakie enchant?
Ja, a jakiś słaby.
Ej, ej, Bobo, to jest tak śmieszne, że my jemy ty stary to, a ten, a ten Yeti łowi ryby. <gasps> Ej!
No nie!
Ej, zgasiłem to przez przypadek łopatą.
Nie.
Zgasiłem to łopatą. Zgasiłem ognisko łopatą.
Nie. Nie.
No nie!
Nie.
Ale naprawdę, ale ja, ja to niego nie zrobiłem specjalnie.
Nie!
Ej, nie, przepraszam. Ej, przepraszam.
O nie, a ja mam ryby, ale to upieczemy je, no dobra. Ale rozpaliliśmy, tak? Rozpaliliśmy.
No tak, tak, było rozpalone. A ja tutaj w ogóle, ej, dobra, wiesz co, Bobo, wezmę twój szałas.
No.
Bo w sumie się łatwo zbiera.
Czemu mój?
No bo, no bo łatwo się zbiera. Bo nie, wiesz co, nie, dobra, nie będę ci niszczyć domku, niech ci będzie. Wezmę sobie.
A co jeszcze, jakie zadanie trzeba zrobić?
Mm, no trzeba tak, zagrać w wymyśloną grę, to teraz w Berka byśmy zagrali, przeżyć dwadzieścia cztery godziny e, z, i złapać delfina i to koniec.
Ej, dobra, pieczy, pieczy się ogólnie ten, pieczy, pieką się już rybki. Ja jedną mam gotową, to sobie zjem i tam będzie dla was kolejne. Dobra, co potrzebujemy jeszcze zrobić?
To co, to Berek?
Berek, no to...
Berka.
E, Bobot! Bobot jest berkiem i Bobot, Bobot...
<laughs> Nie, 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 ała, dostałem!
Bzyku jest berkiem!
Bzyku?
Dobra, chodź tu, chodź tu.
No to Bzyku masz ogólnie piętnaście, no nie wiem, no...
Ile masz życia? Ile masz życia?
E, całe, całe. Ej, co ty tak szybko?
Dobra.
Siekierą go!
Wracaj tu, wracaj, wracaj tu, Yeti.
Ej! No weź Bobota!
Nie, nie, ty jesteś bliżej.
No Bobot, no! Nie, zostaw!
A, jak długo mam cię gonić?
Dlaczego ja? No właśnie...
Nie wytrzymaj. Ej. Dobra.
Nie!
Jesteś, dobra, ale cię uderzyłem. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam.
No ale dostałem.
Za ile?
<laughs>
Ile miałeś życia?
Eee, pięć serduszek.
Czemu kutas za domkiem?
No, no, dużo, dużo. O nie, o nie, no co ty robisz?
<laughs> No chodź ty.
Wracaj, nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie!
Nie, no tak blisko!
Nie, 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 nie. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Dobra, dobra, ale ja wiem jak cię zrobię, ja wiem jak cię zrobię, bo ja mam taktykę na to.
Aaaa! Nie, nie, wypadłem!
<laughs> Jeszcze wypadł!
Dobra, teraz, teraz ja, dobra, w końcu.
Dobra, przegrałeś, stary, przegrałeś.
Jak to przegrałem? Nie, no nie, nie mówię, że już koniec jest.
No i no a ile, a ile jeszcze?
Właśnie nie wiem, dobra, ja idę teraz na ten.
To chyba już koniec.
Nie, nie koniec.
Już koniec, zagraliśmy.
No nie koniec, ja się...
Jak? No koniec, zagraliśmy.
Dobra.
Dobra, nie bij, nie bij, nie bij i czekaj, czekaj.
Dobra. Dostaniesz zaraz siekiery i będzie koniec.
Muszę zjeść, muszę zjeść.
No ej, co muszę zjeść? Dobra, dawaj mi twoją rybę, pieczony łosoś.
Ktoś ci zabrał rybę, ktoś ci zabrał rybę, ktoś ci chyba zabrał rybę.
No, no widzę. Widzę, widzę, widzę.
Dobra, panowie, co potrzebujemy jeszcze, żeby wygrać ten challenge?
E, potrzebujemy jednego delfina, którego do teraz nie mamy.
Tylko delfina i łódkę musimy zbudować, tak?
Tak, ale to zrobił Bobot, Bobot zrobił, no.
Okej, łódkę już zrobiłeś, no dobra, no to panowie, no to w takim razie dawajcie, tutaj muszą być delfiny, na pewno są.
Łapcie po łódce. Ja bym zrobił trzy szczerze łódki, tak po prostu, żeby było nam łatwiej. Dobra, mam.
No.
Chodź tu, chodź tu, Yeti.
Tak, i chodźcie, popłyniemy, żeby, żeby zdobyć ten, te delfiny.
Bobo Yeti. Trzy łódki, łapcie tutaj.
Dobra, i chodźcie na tą rafę, one na pewno będą na rafę.
Chodźcie, na rafie koralowej chyba...
No, no, no.
Tak, na rafę jest najłatwiej.
Tak, one na pewno będą na rafie. E, dobra, mm, gdzie tu jesteście?
Uwaga, uwaga, chwila, jesteś tu, delfinie, panie delfinie.
Ośmiornice są, nie? Ale nie widzę delfinów.
Ale my nie chcemy ośmiornic, my chcemy delfiny.
No, gorzej jak ich nie będzie, nie? To będzie już mega lipa.
Dawajcie pod wodę, pod wodę trzeba zanurkować, no to nie ma tak. Ej, widzę rybki, nie, nie widzę delfinów. Trzeba zanurkować.
No właśnie nie ma delfinów, ale...
Ej, tu jest ten statek.
Tak, to tam skrzynka pewnie jest.
Mapa, mapa.
Mapa?
Mapa do ukrytego skarbu, no.
O ja, ty.
Ale to jest przepiękne. To, to tak wygląda dobrze.
No, no, to wygląda mega dobrze. Ej, dobra, to jest delfin? Co to jest za ryba? A nie, to łódka, to wy na łódce. <laughs>
Gdzie wy jesteście?
<laughs> Nie mogę, a gościu rybę z łódką pomylił.
No, bo... Ej, znale...
Ej, dobra, Yeti, Yeti, chcesz być piratem? Chodź tu, jestem za tobą, poczekaj.
No, co jest?
Łap.
Co?
Dostano? Ta, tylko spróbuj, tylko spróbuj mi rozwalić to, ta, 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 ta. No!
No czemu mi zniszczyłeś, no?
No bo mi, bo, bo też zniszczył.
Masz, no, no co? A dobra, w sumie możemy razem, dobra, szukaj, szukaj stary tego delfina.
Haha. Ej, nie, bo nam, bo, bo, bo nam chce, ej, uciekaj, uciekaj, bo nam, bo chce rozwalić, na, na ogonie nam siedzi.
O, uciekam, uciekam.
Stary, on nam, ro-, on nam walnie siekierą.
Ej, wydaje mi się, że nie znajdziemy tego delfina, nie?
No, to będzie trudne.
To też jest taka opcja, więc to trzeba chyba tu zostać na dłużej.
No, to trzeba by było, to trzeba by było troszkę dłużej zostać. Więc panowie co, zostajemy. Ej, portal, skrzynka!
Tak, portal, dawaj mi to. Daj mi to.
Ja to biorę.
Tak, ja to biorę.
Ty głupi bzyku, ty.
Ty głupi Yeti.
<gasps> Ale i ty.
No wziąłeś mi!
Flint! Ej, mamy flinta, możemy rozpa... A nie mamy ten żelaza.
A, rozpalić, ja, ja, ja. Ja, ej, ale wiesz, że mam dwadzieścia, mam dwadzieścia bryłek żelaza.
No dobra. O, faktycznie.
Możemy rozpalić, bo ja, ja dziewięć bryłek żelaza to jedna sztabka.
No. Dobra, no to odpuszczamy tego delfina, no bo nie da się go tu znaleźć, nie?
Ale rozpalimy po raz drugi ognisko, więc można powiedzieć, że dwa razy jeden challenge wykonaliśmy, więc to tak samo.
Teraz. Tak, tak, tak. Mhm. Tak, tak, tak. No, no, no.
Dawaj.
No dawaj.
Możesz ty zrobić jak chcesz, Yeti.
Ej, w sumie jest dzień, więc w sumie jest dzień, więc przetrwaliśmy dwadzieścia cztery godziny na
Dawaj, ty zrób. Tak, zrób
Wiem.
wyspie.
tylko, rozpal tylko ognicho, rozpal tylko ognicho, pyk.
Tak, tylko potrzebuję tego irona, nie?
A masz bryłki, masz bryłki, masz bryłki tutaj.
O, super. E, aha, dobra, a bo, ale
I ogień!
Tutaj w tym musisz.
tyle, tyle bryłek zrobimy w ogóle? Zrobimy, no. Nawet dwa.
Tak, na luzie, z dziewięciu się robi.
Okej, dobra, mam.
Rób ogień!
Mamy to!
Oh yeah!
Ogień!
No i dobra, widzowie, powiem wam tak, przetrwaliśmy dwadzieścia cztery godziny na bezludnej wyspie.
Zrobione! Wykonany challenge!
Udało nam się to. Jesteście super chłopacy, mamy wszystko i to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej odcinków z bezludnej wyspy, bo widzowie, możemy robić tu naprawdę wiele rzeczy i wiele challenge.
Yo!
Napiszcie na przykład, co moglibyśmy zrobić jeszcze na bezludnej wyspie, a na pewno to zrobimy. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!
Nie.